Czy żyjemy i po co żyjemy? Zadajmy sobie pytanie o sens, o, o cele. To jest kwestia priorytetu według mnie. W ogóle powiedziałbym, że mamy kilka sfer życia, w których możemy się odnajdować każdego dnia. To jest sfera osobista, czyli właśnie nasz rozwój, my sami dla siebie. Na ogół mamy najmniej czasu pewnie dla samego siebie. Mamy sferę zawodową, która zajmuje najwięcej czasu. Mamy rodzinną, czyli my i rodzina, bliscy, dzieci, rodzice, rodzeństwo. No i mamy taką społeczną, czyli my i nasi przyjaciele, ludzie, z którymi mamy jakiś taki kontakt pozazawodowy. Teraz pytanie, czy da się tak równo podzielić na dwadzieścia pięć procent dla jednych, dla drugich i mieć takie cztery ćwiartki? No raczej nie. Generalnie chyba najwięcej poświęcamy na pracę. Powiedziałbym, że Polacy są w ogóle bardzo pracującym narodem. Nadrobiliśmy te wszystkie lata komuny i trzydzieści lat żeśmy zbudowali całkiem niezły świat wokół siebie. Czyli powiedziałbym, że